No i mamy niższą inflację, co ważne, oraz szereg oczekiwań co do tego, że Rada Polityki Pieniężnej obniży stopy procentowe w grudniu. Super biznes. Stopy procentowe w dół o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Analitycy pewni decyzji R P P. A Super Biznes to nawet napisał o dwadzieścia pięć procent. No ale to Super Biznes. Gazeta Prawna. Inflacja spada mocniej od prognoz. R P P szykuje kolejną obniżkę stóp. Inflacja ostro w dół, Money kropka p l. Duży bank o tym, co zrobi R P P, a ten duży bank, czyli analitycy P K O S A, twierdzą, że będzie obniżka. A ja pytam profesora Mariana Nogę z Uniwersytetu W S B Merito i byłego członka Rady Polityki Pieniężnej. Czy kiedykolwiek, witam panie profesorze, w swojej kadencji trwającej od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dziesiątego roku w Radzie Polityki Pieniężnej obniżył pan, znaczy uczestniczył pan w obniżeniu stóp procentowych w grudniu?
Oj, nie pamiętam takiego faktu, chociaż y, wydaje mi się, że w ogóle w grudniu żeśmy nie zmieniali stóp procentowych. To nie chodzi nawet, bo pan mnie pyta, czy obniżyłem, ale nie zmieniałem, o może tak.
Nawet wręcz.
To, to pamiętam, że była taka tendencja, rzeczywiście, zgadzam się.
Jasne. No bo, bo ja, bo ja cały czas e, słyszę, od e, kąd była pierwsza obniżka, jak rozmawialiśmy o harmonogramach z różnymi gośćmi, to wszyscy zawsze po, powtarzają, ale w grudniu Rada Polityki Pieniężnej nie obniża stóp. Tymczasem e, rośnie, no być może prezes Glapiński powie presja, e, a być może po prostu tylko oczekiwania, że te ostatnie świetne dane inflacyjne, które za chwilę sobie wyświetlimy, żeby wszyscy dokładnie wiedzieli, jak świetne one się okazały, yy, oznaczają, że Rada Polityki Pieniężnej w grudniu złamie swój zwyczaj i jednak obniży.
Panie redaktorze, myśmy już na ten temat kiedyś rozmawiali, że banki też, prawda, ale banki centralne na świecie jednak starają się działać wyprzedzająco.
Ale nie było tak dobrych wyników, ale nie było tak dobrych wyników spadku. <laughs>
Jak to ładnie po angielsku się mówi, forward looking. To po pierwsze. Po drugie, konstytucyjnie i, i zgodnie z ustawą N B P Rada Polityki Pieniężnej jest zobowiązana w ciągu średniego okresu, czyli osiemnaście do dwudziestu czterech miesiące, sprowadzić rzeczywistą inflację do celu. Pan mi powie, że już w celu jesteśmy, a nawet poniżej celu, bo dwa i cztery dziesiąte. Ale ja odpowiem w ten sposób. To nie jest łatwe, to nie jest, znaczy nie jest to najciekawsze, że w listopadzie jest inflacja w celu, czy nawet lekko poniżej celu, ale problem polega na tym, żeby ją utrzymać właściwie najdłużej jak się tylko da właśnie w tym celu. No to przecież przypomnę chociażby cel Polityki Pieniężnej w Anglii, gdzie się mówi, że komitet, bo tam się nazywa Komitet Polityki Pieniężnej, powinien zakotwiczyć, zakotwiczyć inflację w pobliżu dwóch procent. Zakotwiczyć, czyli no właściwie utrzymać na, w bardzo długim okresie tę inflację na tym poziomie. To jest jedna uwaga. Druga uwaga. Jak popatrzymy na raport o inflacji, ja, ja tylko nie wiem jednej rzeczy, czy na poprzednim posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej, czyli listopadowym, piątego listopada, czy Rada Polityki Pieniężnej widziała cały raport o inflacji, czy tylko pewne jego fragmenty?
Tak jest.
No nie, że widziała, to w komunikacie nawet było podane, to, to wiemy, że trajektorię widzieli, ale na przykład nie wiem, czy widzieli kwartały, jak w poszczególnych kwartałach w najbliższych dwudziestu czterech miesiącach będzie wyglądała inflacja.
A dlaczego te kwartały są takie istotne?
Bo jak spojrzę, a, a zaraz panu powiem dlaczego, a zaraz panu powiem dlaczego. Dlatego, że jak po, pan popatrzy, ja na stronę pięćdziesiątą pierwszą ostatniego raportu o inflacji, to pan zobaczy, że trzeci kwartał i czwarty kwartał roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, a więc dwadzieścia cztery miesiące do przodu, a więc ten horyzont, za który odpowiada Rada Polityki Pieniężnej, że wtedy już inflacja powinna być w celu, jeżeli nie jest w celu, to tam jest dwa, dwa, w, w trzecim kwartale jest dwa i cztery, w czwartym jest nawet dwa i trzy. A, a właśnie, jeżeli tak, a teraz widzimy za listopad dwa i cztery, czyli mamy jak gdyby potwierdzenie, że idziemy w tym kierunku, że inflacja będzie poniżej celu, a jak będzie poniżej celu, to nie jest to wbrew różnym opiniom najciekawsza, najlepsza sytuacja dla gospodarki, dlatego że badania historii gospodarczej świata potwierdziły to, że jeżeli inflacja jest nie, znaczy poniżej celu, jeżeli zmierza w kierunku, no powiem wprost, no deflacji, to innowacje i kapitał innowacyjny omija taki kraj. A przecież my nie chcemy, żeby w Polsce nie było innowacji.
Z, z, z kapitałem innowacyjnym to wie pan, jaka jest najgłośniejsza ostatnio historia. Z kanałem Zero i Olgą Malinkiewicz i Saule Techno i tak dalej.
Tak? A!
Więc z tym omijaniem to tutaj, ja, ja nie wiem, czy tej szkód da się naprawić.
I tak dalej, jasne.
No rzeczywiście, patrzę na tą pięćdziesiątą drugą stronę i widzę wskaźnik cen konsumenta, tak, dwa przecinek cztery w trzecim kwartale, no, inaczej, może w dwudziestym siódmym, dwa przecinek sześć C P I w pierwszym kwartale, dwa przecinek pięć w drugim kwartale, dwa przecinek cztery w trzecim i dwa przecinek trzy w czwartym.
Nie. No, czytam drugą, tak. Tak, dwudziestym siódmym, tak. Tak. Zgadza się.
Ale to mówi pan, że kolejna obniżka mogłaby powodować teraz, ta, na którą tak wszyscy liczą, wbrew zasadom obowiązu- niepisanym obowiązującym na grudniowych posiedzeniach, mogłaby spowodować pogłębienie tej deflacyjnej tendencji w dwa tysiące dwudziestym siódmym.
No widzi pan. Tak. Tak. Tak.
No ale przecież dwa i trzy to jest tylko po dwa i cztery to jest tylko obniżająca się inflacja. No deflacja to gdybyśmy mieli poniżej zera, znaczy spadek cen, a to wciąż jest wzrost cen, tylko wolniejszy.
Nie. Jasne, jasne. Wszystko rozumiem, o czym pan mówi, tylko nie przypuszczam, żeby to utrzymy, znaczy ta tendencja, żeby w grudniu nie zmieniać stóp procentowych, jaka miała miejsce w ostatnich tam iluś latach, nie wiem, dziesięciu czy piętnastu, no żeby ona była czynnikiem kształtującym dzisiejszą i jutrzejszą decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Ja myślę, ja myślę, że to może być też tutaj takie rozumowanie, że ponieważ ta inflacja zbliża się do celu, czy już jest w celu i prognozy pokazują, że będzie blisko celu, to może to być taki krok, to może być taki komunikat jutro około godziny piętnastej, że obniżyliśmy o dwadzieścia pięć punktów bazowych i będziemy, i będziemy ten poziom stabilizować na przykład. Czyli coś w rodzaju zamknięcia cyklu obniżek stóp procentowych. A więc ja myślę, że taki element ewentualnie może być brany pod uwagę, a nawet jeżeli by nie było zmiany stóp procentowych, to na pewno nikt nie posłuży się argumentem tym, że w grudniu żeśmy nie zmieniali stóp procentowych, bo to jest raczej, no to jest raczej taka, tak, to jest taka, taka właśnie sprawa, która ma, ma miejsce jako fakt historyczny.
No tak, tak, ale
O.
z, z, zwyczajowa kwestia. No to jak patrzymy na ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok, bo pewnie teraz wszyscy są ciekawi tych kwartałów, to w dwudziestym szóstym roku szykuje się nam według listopadowej projekcji inflacji w pierwszym kwartale dwa przecinek dziewięć, czyli nieco wyżej niż w czwartym kwartale dwa przecinek pięć, dwa przecinek osiem, trzy i dwie dziesiąte w drugim kwartale, dwa i dziewięć dziesiątych w trzecim kwartale i dwa i dziewięć dziesiątych w czwartym kwartale.
Tak. I czwartym to samo.
No to byśmy mieli taką w sumie inflację w miarę przyjazną, chociaż mnie niepokoją zawsze te dane z koszyków zakupowych różnych firm, które teraz zaczęły badać ceny w sklepach, które pokazują znacznie wyższe wzrosty.
Tak.
No ale oby, obyśmy wszyscy czuli tylko tyle wzrostu cen.
Ale wie pan co, panie redaktorze, ale żywność, ceny żywności, jak pan wie, na które nie ma wpływu Rada Polityki Pieniężnej, to jest już udowodnione, nie tylko nasza Rada, ale to są ceny światowe.
Panie profesorze, bez...
Mimo tego, że mówimy o pietruszce, naprawdę, naprawdę, to jest dłuższa dyskusja, możemy się umówić.
Jasne. Panie profesorze, bezwzględny czas nam upłynął. Profesor Marian Noga, Uniwersytet W S B Merito, były członek R P P, był naszym gościem.
Aha, rozumiem.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.